Słuchajcie, jesteśmy na terenie obozu Gross-Rosen. Wszyscy zgłupieli teraz na temat złotego pociągu, ten, który wypłynął gdzieś tam w Wałbrzychu. Jeżeli ktoś mnie kojarzy z tym pociągiem, to od razu powiem, że to jest prowokacja polityczna. Dlaczego jesteśmy w Gross-Rosen? Jest to kolejna rocznica, gdzie Józef Mengele y, składa swoje ofiary. To jest kolejny moment, kiedy Józef Mengele robi tu pewnego rodzaju doświadczenia i eksperymenty. Obóz, który jest przeznaczony na dwadzieścia pięć, trzydzieści, maksymalnie do czterdziestu tysięcy ludzi, w pewnym momencie jest skoszarowany, tu zgromadzonych sto dwadzieścia tysięcy ludzi. Nie ma już obsługi, która pilnuje tych więźniów. Więźniowie pilnują się sami. Proszę pokażać te kamieniołomy, które znajdują się w tyle. To jest też Gross-Rosen. I te kamienie, kamieniołomy, które znajdują się tu pod nami, to też jest Gross-Rosen. Wszystkie kamieniołomy, które tu w okolicy się znajdują, w okolicach Strzegomia i Rogoźnicy, to jest wszystko Gross-Rosen. Jeżeli ktoś mi powie, że nie, że te kamieniołomy powstały po drugiej wojnie światowej, słuchajcie, to ręce opadają. Nie ma znaczenia kto, kiedy i w jaki sposób mordował tu Polaków, ale do takich rzezi tu dochodziło. I słuchajcie, obóz koncentracyjny Gross-Rosen to jest pierwsze miejsce, gdzie trzeba szukać złotego pociągu. Dlaczego? Bo tu przyjechali naprawdę złoci ludzie, tu byli inteligenci, tu kwiat naszej elity ginął. Jeżeli będę cały czas się upierał, Katyń, Ostaszków, Starobielsk, proszę bardzo, ale Niemcy wymordowali kwiat i elitę naszego, naszej inteligencji. Właśnie ten obóz, na którym się tutaj teraz znajdujemy, na którego terenie, jest właśnie tego przykładem. Jeżeli ktoś zgłupiał i będzie szukał złotego pociągu, życzę powodzenia i gwarantuję, że ten człowiek nie znajdzie nic, albo się ośmieszy, albo wyjdzie na debila. Słuchajcie, to jest odwracanie uwagi od takich miejsc. Dlaczego? Te kamieniołomy, symbol Gross-Rosen zostały wykupione i sprywatyzowane. Słuchajcie, to jest tylko kwestia czasu, jak tu ruszy produkcja. A za kilka lat nikt nie będzie miał pojęcia, że tu więźniowie obozu, który znajduje się poniżej nas, tu ciężko pracowali, ginęli. Tu zginęło około trzydziestu tysięcy ludzi. Jeżeli ktoś mi podaje statystyki, bo według statystyk niemieckich, według statystyk jakichś tam zginęło tu półtora tysiąca ludzi. Słuchajcie, naprawdę mnie to gówno obchodzi. Tak samo jak ktoś ostatnio powiedział, że w Auschwitz nie zginęło tyle i tyle milionów, tylko zginęło półtora miliona obywateli Polski. Słuchajcie, kłamstwo, kłamstwo i jeszcze raz kłamstwo. Jeżeli komuś taka historia pasuje, jeżeli ktoś uważa, że to była prawda, nie będę z tym walczył, tylko wierzę w to, że w Auschwitz zginęło od sześciu do dziesięciu milionów ludzi. Zwróćcie samą uwagę na Żydów węgierskich, czeskich, słowackich, tych, których przywożono z Francji, nie ewidencjonowano, nie tatuowano numeru tu, na przedramieniu. W Auschwitz, owszem, tatuowano numer, a w Birkenau już tego nie robiono. Przyjeżdżał transport i po sześciu godzinach po tym transporcie nie było śladu. I jeżeli ktoś mi pierdzieli jakieś kocopoły, że to jest żydokomunistyczna propaganda, to takiemu człowiekowi tylko szczerze współczuję. Jeżeli ktoś mówi, że Ofiara Oświęcimia, Auschwitz-Birkenau, to jest kłamstwo, też tej osobie współczuję. I naprawdę te osoby, jak ktoś mi kiedyś powiedział, poniosą jakąś kiedyś tam odpowiedzialność za to, co teraz mówią i co robią. Naprawdę współczuję bardzo gorąco, serdecznie tym politykom i tym wszystkim innym, którzy kłamią w imię sprawiedliwości, którzy kłamią w imię nie wiem czego, dobrobytu. Ale po co kłamać? Wystarczy powiedzieć, słuchajcie, Niemcy stworzyli ten obóz koncentracyjny, wymordowali tu dziesiątki tysięcy obywateli Polski. Słuchajcie, bo ci Żydzi, o których my mówimy, to są obywatele Polski, którzy urodzili się na terenie Polski, ci, którzy tu żyli, mieszkali, yy, którzy mieli swoje rodziny, oni byli obywatelami Polski pochodzenia żydowskiego. To nie byli Żydzi pochodzenia żyd- polskiego, tylko to byli Polacy pochodzenia żydowskiego. I to jest właśnie ta różnica, o którą my... To znaczy ja o to nie walczę, ale są ludzie, którzy o to się spierają. Chodzi o odszkodowania, chodzi o jakieś tam inne suplementy finansowe, ale w każdym bądź razie obóz, który tu jest, jest dowodem na to, że Niemcy wymordowali cztery, od czterech do sześciu milionów Polaków. Nie będę tu się kłócił o liczbę do, do, do końca, bo tego nie wiemy. Ktoś powie, bo to Stalin wymordował tyle i tyle. No jeżeli ktoś jest takim debilem, niech to sobie wierzy, że Stalin wymordował trzy miliony Polaków. Proszę bardzo, Niemcy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wymordowali od czterech do sześciu milionów Polaków. I to, co się stało w, w Katyniu, to jest tylko promil tego, co zrobili Niemcy. Dla tych, którzy nigdy nie byli w Gross-Rosen, to będzie taka zajawka, żeby zobaczyli, jak obóz wygląda. Właśnie zaczęliśmy wycieczkę od kamieniołomów, teraz chodzimy w dół w miejsce obozu. Obóz został okrojony, obóz został troszeczkę zmniejszony, brama została podczas wszelkich remontów troszeczkę przesunięta, ale nie zmniejsza to wartości, to znaczy nie powiem wartości, tylko obrazu przestępstw niemieckich. To, co Niemcy, słuchajcie, zrobili z Polakami, to zakrawa na, nie wiem, a my dzisiaj jesteśmy przyjaciółmi Niemców. Wehrmacht <clears throat> oficjalnie jest na terenie Polski, tygrysy jeżdżą po terenie Polski i wszyscy z tego powodu jesteśmy bardzo dumni, że Niemcy nas wspierają, że Niemcy są z nami, Niemcy są naszymi przyjaciółmi. Zwróćcie uwagę, to jest rzut okiem. Wchodzimy sobie troszeczkę od innej strony na teren obozu. To jest rzut okiem na obóz koncentracyjny Gross-Rosen. Nie zostało tu praktycznie nic. Kilka lat temu baraki, które były, wyburzono. Teraz place się czyści, robi się tutaj jakieś tam ekspozycje. Okej, pamiętajmy wszyscy o tym. Ale w każdym bądź razie obóz, jaki ja pamiętam jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu, wyglądał zupełnie inaczej. Brałem kilka razy udział w biegu Malcylorogi. Tu pozdrowienia dla Wiolety. Wioleta będzie wiedziała, o kogo chodzi. Także w każdym bądź razie przyjeżdżaliśmy z Głuszycy do Strzegomia, ze Strzegomia szliśmy tu na piechotę i stąd zaczynał się bieg Malcylorogi. I jesteśmy na terenie obozu.
Każdy, kto, nie powiem, że chciałby doświadczyć, bo to nie jest miłe uczucie, wchodząc na teren miejsca zagłady, kaźni i morderstw setek tysięcy Polaków. Niemcy, którzy tu przyjeżdżają, słuchajcie, nie mają żadnych wyrzutów sumienia. Tu przed nami to, co widzicie, to jest plac apelowy. Tu znajduje się szubienica, na której dokonywano egzekucji na uciekinierach i za wszelką formę oporu, którą mógł być nawet źle przyszyty guzik, karano śmiercią. To jest właśnie ta szubienica. Jedyna szubienica, która do dzisiaj jest oryginalną, to jest szubienica w Brzezince, gdzie, w Oświęcimiu, w Auschwitz, przepraszam bardzo, gdzie powieszono Rudolfa Hessa, komendanta obozu. To jest gong apelowy, który obwieszczał o różnych rzeczach. I słuchajcie, to, co działo się tu na terenie obozu, czyli basen kąpielowy, który podchwy-, podchwycili potem rewizjoniści z zachodu, że e, tu więźniowie mieli bardzo dobrze i kąpali się. To był apel, to, to był basen kąpielowy. Druga sprawa, mecz piłkarski, który tu się odbył w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I to jest wszystko prawda. Grali tu zawodnicy Górnika, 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 nie wiem, czy Zabrze, czy Katowice. Słuchajcie, no tu w tym mogę e, popełniać błędy, ale polscy zawodnicy z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym dokładnie tu na tym placu rozegrali mecz piłkarski. Wygrali go. Później tych więźniów zagoniono niby na poczęstunek do baraku esesmańskiego. Nie wiemy do końca, który to był barak, że oni przez okna uciekali, bo w baraku umiejscowili się kapo, esesmani, którzy stali z pałami i czekali tylko i wyłącznie na Polaków, żeby ich tam zakatować. I taki miejsc, taki mecz miał miejsce, słuchajcie. A tam z tyłu, za tym żydowskim pomnikiem, o, znajduje się krematorium, do którego miano wywozić, słuchajcie, e, zwłoki z Riese. Bzdura i głupota. W momencie, kiedy ten obóz był tu przepełniony, nie było możliwości spalania tu zwłok. I jeszcze z Riese, odległego stąd prawie czterdzieści kilometrów, przywozić zwłoki do spalania. Bzdura, bzdura i jeszcze raz bzdura. I to, co opowiada nam czasami niektórzy świadkowie, że więźniów tych, którzy padli przy pracy, wrzucano do kruszarek, wierzę w to. Na pewno Niemcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku nie przywozili zwłok do spalenia tutaj. Słuchajcie, to było nieekonomiczne, to nie był geszeft, to się po prostu Niemcom nie opłacało. Za chwileczkę pokażę wam, jak wyglądało krematorium. A tam w dali jest słynna wieża wartownicza, oto, z której Niemcy strzelali do matek i dzieci z Powstania Warszawskiego w momencie, kiedy powstało Powstał obóz, tak zwany dziecinny, za tamtym barakiem. Słuchajcie, nie mogę utrzymać kamery, ale który był, właśnie mieścił się za tamtym barakiem.
Strzelali, podjudzali kobiety, żeby dzieci przerzucały na, na stronę niby tak zwaną wolną. No i w tym momencie strzelano do dzieci, które znajdowały się nad drutami. I kolejna sprawa, gwałty Gross-Rosen. Słuchajcie, to jest wszystko prawda. Komenda, komenda, komanda, które przyjeżdżały tu, nie były tylko gwałcone przez Ukraińców, Białorusinów, Litwinów, Łotyszy, ale tak, tak samo przez więźniów, którzy znajdowali się na terenie obozu. I to jest bardzo bolesna niestety prawda. Jeżeli ktoś to neguje, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, proszę bardzo, jeden z drugim przyjedź do takiego miejsca, poczuj ducha tego miejsca, zapoznaj się z tym miejscem, a potem neguj jeden z drugim. Wikipedia i internet nie jest źródłem wszelkich informacji. Plac apelowy, szubienica, brama wjazdowa, baraki robocze, kuchnia, toalety. Tak wyglądał obóz Gross-Rosen. Zaprojektowany na minimalną ilość osób, a w pewnym szczytowym momencie mieścił tutaj sto dwadzieścia tysięcy osób. Nie było już wartowników, nie było już tu praktycznie kapo. Więźniowie sami bali się stąd wyjść. Dlaczego? Miejscowa ludność, która tu mieszkała dookoła, dostawała pięćdziesiąt Deutsche Mark za każdego złapanego i zabitego więźnia. Nieważne, czy był żywy, czy był martwy, płacono im za to. Miejscowa ludność podpuszczała więźniów niejednokrotnie, codziennie w pracy, ucieknij, my ci pomożemy. W momencie, kiedy taki więzień wychodził, był katowany, bity i mordowany przez ludność okoliczną i przywożony na taczkach z powrotem do obozu. Słuchajcie, Gross-Rosen jest chyba jedynym obozem, z którego nie udała się ani jedna ucieczka. Z Auschwitz-Birkenau uciekło sto osiemdziesiąt parę osób, może nawet więcej. Kilkanaście osób przeżyło drugą wojnę światową. Zwróćcie uwagę, w jakich warunkach tu ludzie mieszkali. Każde wypłaszczenie, każdy skrawek był wykorzystany tutaj jako obóz. To nie znaczy jako obóz, tylko barak mieszkalny dla więźniów. Ktoś zarzuci, bo w Gross-Rosen, bo to jest taki sztandarowy obóz, na podstawie którego Niemcy budują wizję obozów koncentracyjnych. Tak nie było źle, ale niestety to było bardzo źle. Te miejsca, które widzicie, ten bunkier, coś takiego. Oficjalnie był to śmietnik. Jednak w takich miejscach zamykano więźniów na śmierć głodową. Pokażę wam teraz, jak wyglądała kuchnia obozowa. Słuchajcie, bez ogródek, bez jakichś tam, e, nie wiem, dodatkowych komentarzy. Zobaczycie, jak to wszystko wyglądało, w jakich warunkach szykowano jedzenie, w jakich warunkach więźniowie szykowali tutaj byt i żywienie dla innych. Teraz tu się prowadzi remonty, prowadzi się prace rekonstrukcyjne. Zwróćcie uwagę, wchodzimy i od razu groza.
W takich miejscach szykowano jedzenie dla więźniów. W takich korytach szykowano posiłki dla więźniów. W takich korytach nie jeden więzień stracił życie. Wszystko zależało od tego, w jakim nastroju będzie kapo. Potrafił podejść, złapać więźnia za kudły i utopić w takim zbiorniku. Podstawowe wyżywienie więźnia w takich miejscach to była albo zupa z brukwi, albo zupa z buraków, albo zupa pokrzywowa bądź z perzu. Do tego więźniowie do-, dostawali jakąś tam miskę jakiejś zwykłej kawy. I Niemcy powiedzą, że oni dbali. I tu jest apel do takich Sidorów i innych debili, którzy to negują. Przyjedź, zobacz, poczuj to człowieku. Przyjdź do takiego miejsca, doznaj grozy tego miejsca, a dopiero później pisz i opowiadaj jakieś tam pierdoły w internecie. Wszyscy ci, którzy negują za klawiatury, ci wszyscy, którzy negują, yy, piszą jakieś tam głupoty, opierają się na jakichś statystykach, nie wiem, internetowych, zapraszam. Przyjedź, zobacz, dotknij, poczuj. To była kuchnia, tu znajdowała się stołówka dla es es-manów, bo wiadomo, więźniowie tu wstępu nie mieli. Ale w tym miejscu, z tego co wiem, z opowieści kilkunastu więźniów, którzy to przeżyli, tutaj około trzydziestu czterdziestu osób w ciągu jednego tygodnia straciło życie. Zostali utopieni dokładnie w takich kadziach. I niektórzy będą to negowali, co teraz powiem. Niektórzy będą mówili, że to jest bzdura, ale niestety w takich miejscach niejednokrotnie więzień, który został zamordowany, lądował w kotle. Więźniowie nawet nie mieli zielonego pojęcia, że zjadają się nawzajem. Do tego jeszcze dochodzi projekt niemiecki, że takiej ilości ludzkiego mięsa nie mogą się marnować, trzeba dodawać je do jedzenia dla więźniów. Dlaczego zaprzestali tego projektu, nie mam zielonego pojęcia. Na pewno nie ruszyło Niemców sumienia. Ale w każdym bądź razie coś takiego miało miejsce. Nie zapraszam na sto procent, bo niektórzy, którzy nie mają mocnych nerwów, taka wizyta może być po prostu nieprzyjemna i niemiła. Tak wyglądała kuchnia w Gross-Rosen, bo kuchnia w Auschwitz i w Birkenau wyglądały zupełnie inaczej. Oficjalnie syp na śmieci. Tabliczka znamionuje i wskazuje. Jednak do tych pomieszczeń, do środka stłaczano pięciu, dziesięciu, piętnastu więźniów, którzy tu musieli odpokutować swoje winy i kary. Oj, coś zepsułem, dobra. I więźniowie do tego zsypu na śmieci byli wtłaczani po pięciu, sześciu, piętnastu, w zależności od tego, jaki humor miał pan, yy, który tego dnia miał zły kaprys. Czyli Niemiec, Białorusin, Litwin, Łotysz.
I tu umierali ludzie naprawdę śmiercią głodową. Lata sobie tutaj skowronek w środku. To jest znamienne. Otworzyliśmy mu kratę, niech sobie stąd wyleci. Ale w każdym bądź razie takich zbiorników na śmieci to było kilkanaście. Wiem, że znowuż posypią się na mnie gromy, że pierdzielę głupoty. Ale niestety takie miejsca są naznaczone śmiercią. Ta sosna jest prawdopodobnie posadzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przez dziewczynkę, która tu przyjechała razem z matką. Matka gdzieś tu, w którejś z baraków się zawieruszyła. Co się stało z dziewczynką, tego nikt nie wie. Ale to jest jedno z najstarszych drzew na terenie obozu. Historii tego drzewa praktycznie nikt nie zna. Tu znajdują się baraki. Zwróćcie uwagę na fundamenty, odbudowane, pięknie zrobione, wycacane. Za chwileczkę wam pokażę, jak wygląda barak w środku. Nie oddaje tego ducha, który był tutaj siedemdziesiąt lat temu. Dla wszystkich tych, którzy negują ilość obozów koncentracyjnych. To jest taka tablica pamiątkowa i po, po tablicach tylko sobie możecie sobie wyobrazić, ile było obozów koncentracyjnych. Jaka znamienna dla nas nazwa Kaltwasser, czyli zimna woda. Kolejna nazwa obozu koncentracyjnego Waldenburg. I takich obozów ja wam podaję trzy i pół tysiąca, cztery tysiące, ale takich obozów na terenie Polski było bardzo dużo więcej. Proszę bardzo, Ludwigsdorf, czyli Ludwikowice Skłodowskie. I jeżeli ktoś neguje istnienie tych wszystkich obozów, zabiegam o to, żeby wsiadł w autobus, w pociąg i przyjechał. I najważniejsza dla nas nazwa. Jeden z najważniejszych obozów poza Gross-Rosen na terenie Dolnego Śląska. Wistes-Gersdorf, czyli Głuszyca. Najważniejszy obóz koncentracyjny w okolicy. Wszystkie transporty, które wyjeżdżały z Gross-Rosen, właśnie kierowały się do tej miejscowości. I z drugiej strony jest druga działka. Tu macie pomnik upamiętniający ofiary. I proszę bardzo, dla tych wszystkich, którzy negują. To są tablice z autentycznymi miejscowościami, z których przewożono ludzi z obozów koncentracyjnych. Nie wiem, czy Bad Charlesbrunn to jest Jedlina Zdrój, bo zawsze mnie uczono, że Bad Charlottenberg. Ale w każdym bądź razie zobaczcie. I niech sobie cały czas będę używał takiego synonimu debilizmu, że do takiego internetowego, czyli Sidora, bo to już niestety ten człowiek jest takim idiotą, debilem, który wszystko neguje, wszystko wie lepiej. Proszę człowieczku, przyjedź tu kiedyś, poznaj to. I pokażę ci jedno z drzew, które uschło, które było na terenie obozu i to jest symbol teraz.
Zobacz, przyjedź kiedy tukolwiek, poznaj to miejsce i zobacz. Będę zwracał się do ciebie po imieniu, Tomek, bo po prostu ty takich miejsc nie ogarniasz, nie czujesz i nie znasz. Nie wiesz, gdzie one są. Poczuj to. Może to cię ruszy, może sumienie cię ruszy w tym momencie, może poczujesz właśnie historię ludzi, którzy zginęli w tym obozie. Jeżeli nie, pies cię drapał. W takim miejscu to wypowiadam, bez nienawiści. I teraz zwróćcie uwagę, krematorium polowe. I takie krematorium znajdowało się tu właśnie w Gross-Rosen. To, co tu widzicie, to jest ociekacz na tłuszcz. W tym zbierano ludzki tłuszcz. I takie krematorium miało obsługiwać jeszcze do tego Riese. Bzdura, słuchajcie, na resorach. Nie było takiej możliwości, bo tu można było spalić jedne zwłoki w ciągu godziny. Zwróćcie uwagę na to, co działo się w Auschwitz, gdzie na dobę spalano kilka tysięcy zwłok i one nie wyrabiały. Jeżeli w Riese umierało trzydzieści czterdzieści osób dziennie, nie było możliwości, żeby je spalać w takim miejscu. I to, co ja cały czas mówię o krematorium, które znajdowało się w Riese, one na pewno było. Palono, niszczono, zakopywano i utylizowano ludzkie zwłoki. A tam, co znajduje się właśnie za tym kolejnym płotem, tam znajdowały się dziewczęta z Powstania Warszawskiego. Kolejny niebezpieczny temat. O tym się nie mówi, o tym się nie pisze. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia. Groza miejsca jest grozą miejsca. Wieża wartownicza. Tak wygląda obóz Gross-Rosen. Ci wszyscy, którzy tu byli, znają to miejsce. Wszystkie osły, które negują, zapraszam, przyjedźcie, poczujcie to miejsce. Potem negujcie. Brakuje sił, brakuje energii. Tylko zwróćcie uwagę, co tam się dzieje. Produkcja ruszyła i ona zbliża się do granic obozu. Za kilka lat obozu nie będzie. Dlaczego? Bo od tej strony obóz stoi na jednych z najbardziej bogatych złóż granitu w Europie, wycenionych na kilka miliardów euro. Prawdopodobnie zostanie to tylko tabliczka pamiątkowa po tym miejscu za jakieś dziesięć piętnaście lat. Ale do tego momentu mam nadzieję, że wielu z Was przyjedzie i odwiedzi to miejsce. Dla wszystkich tych, którzy szukają złotego pociągu właśnie w Książu, to jest jedno z tych miejsc, które znajduje się pode mną. To nie jest tam, gdzie jest pan, tam gdzie znajdują się sztolnie panowskie, tylko to jest dokładnie to miejsce. Na dole znajduje się pode mną wielki wjazd Kilkanaście osób było tu ze mną, widziało to. Stary zamek jest naprzeciwko mnie, nowy zamek znajduje się tu po prawej stronie. Jeżeli ktoś chciałby szukać złotego pociągu, to prawdopodobnie gdzieś tu w tej kotlinie. Tam naprzeciwko mnie majaczy Góra Chełmiec. To jest dokładnie to. I z tego miejsca, jeżeli ktoś chciałby szukać, proszę bardzo, pode mną znajdują się cztery sztolnie. Pokazywałem je, znają je i sawiaki, i sidory dzięki temu. Także pod nami jest tutaj fajne miejsce. Dzięki mnie oni to miejsce zobaczyli, poznali i doznali tego miejsca. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, proszę bardzo. Za chwileczkę pokażę wam panoramę głównego zamku. No i tu macie widok na zamek Książ od strony południowej. Ponoć według tych wszystkich łowców sensacji grota jest tu i tu wjechał pociąg. No, życzę powodzenia. Z drugiej strony złoty pociąg znajduje się pod rzeczką, na co gmina Walim, jeden z radnych, zażądał miliona złotych. No, życzę też powodzenia. Z trzeciej strony złoty pociąg gdzieś tu jest, tylko nikt nie ma zielonego pojęcia gdzie. Jeżeli ktoś mnie z tym kojarzy, no to jest, od razu mówię, że to jest prowokacja polityczna, ale w każdym bądź razie urok Zamku Książ, to co tutaj się dzieje, to co tutaj się stało, nie ulega wątpliwości, że wszystkie ślady zostały zatarte, wszystkie remonty, e, ostatni pożar, to co tutaj się działo, słuchajcie, śladu nie ma po pożarze. Słuchajcie, to jest wszystko pic na wodę, to jest ściąganie nie tyle, że turystów, ale zacieranie śladów. Nie wierzę w ani jedną historię związaną z Zamkiem Książ, w żadną. Nie wierzę w historię panu, który znajduje się tutaj. Nie wierzę w to, że tutaj znajdowała się jedna z najważniejszych, jedno z najważniejszych stanowisk badających geodezję, nie wiem czy geodezję, czy dobrego słowa używam, ale wstrząsów tektonicznych. Jeżeli to za komuny, słuchajcie, co piętnaście minut, co piętnaście minut to strzelała kopalnia Torez, ale kopalnia Wałbrzych, do tego dochodził Chwalibóg, dochodziły inne kopalnie wałbrzyskie. Słuchajcie, tutaj to trzy minuty była potężna detonacja pod ziemią. Słuchajcie, największy taki blamaż i największy, największy dyshonor Polskiej Akademii Nauk, Państwowej Akademii Nauk, która tutaj się znajduje, to jest to, że polscy naukowcy dowiedzieli się o tym, że Święta Helena wybuchła z radia i telewizji. Nie mieli o tym zielonego pojęcia, o tym gigantycznym wybuchu największego wulkanu, o największej, można powiedzieć, tragedii tamtych czasów. Nasi sejsmolodzy o tym nie wiedzieli. No to o czym my tu mówimy? To jest wszystko pic na wodę. Zamek Książ. Kiedyś nakręciłem audycję, pisałem artykuły o tym, co znaleziono w Zamku Książ, co znajdowało się w Zamku Książ. Może to jest prawda, może to jest kłamstwo, ale w każdym bądź razie tak dzisiaj wygląda Zamek Książ i tu nie ma żadnego śladu, że tu wjechał jakiś złoty pociąg. To jest jedna ze spraw. Druga sprawa, że dwa wagony i lokomotywa stoją pod Osirem i pod Placem Grunwaldzkim w Wałbrzychu, to też nie jest żadna tajemnica z tego powodu, że tam znajdowała się stara zajezdnia tramwajowa i tam znajdują się takie rzeczy.
A ci goście, którzy po prostu napisali i powiedzieli o tym złotym pociągu, mieli dokładnie takie prawo. Jeżeli ktoś mnie z tym kojarzy, jeżeli ktoś uważa, że ja brałem w tym udział, to jestem z tego powodu bardzo, bardzo dumny. Ale w każdym bądź razie pokazuję wam, jak dzisiaj wygląda Zamek Książ. I dla tych, którzy nie mają możliwości ani okazji przejechania do Zamku Książ. W tym miejscu według legendy znajdowała się wielka, głęboka studnia, jednak to jest dla mnie najmniej istotne. Tylko rzeźby, które tu się znajdują. Symbole. Zwróćcie uwagę na to. Porównajcie sobie, to są akuratnie jedne z niewielu oryginalnych rzeźb, które się uchowały. Reszta wszystkie zostały poniszczone i zostały wywiezione prawdopodobnie za czasów sowieckich, a reszta została rozbita później po upadku bloku komunistycznego. Coś takiego znajdziecie tylko na Hradczanach w Pradze i w Kłodzku na tak zwanych małych polskich Hradczanach. Wszystkie symbole, cała symbolika, która tu się znajdowała, została zniszczona i usunięta. I za chwileczkę pokażę wam ogród, gdzie kręcono trędowatą. Jeżeli obejrzycie sobie ten film, porównajcie sobie z tym, co teraz tu widzicie. O, akuratnie krzaczory nam zasłaniają cały widok. Ale w każdym bądź razie po pożarze już nie ma śladu. Dach został naprawiony. I jedno z wejść, które znajduje się pod zamek, znajduje się dokładnie pode mną. Tu są wielkie tajemnice, tu są wielkie prowadzone prace, tu są inwestowane dziesiątki tysięcy złotych. Nie wiem po jaką cholerę. Skoro można dostać się pod zamek zupełnie legalnie, teraz jak woda opadła, bez najmniejszych problemów.